Błonnik i zioła jest to suplement, który mm, dedykowany jest osobom, które spożywają za mało błonnika w codziennym, konwencjonalnym żywieniu. Czyli wszyscy właściwie, którzy spożywają za mało produktów pełnoziarnistych, kasze, ryże, ciemne, płatki owsiane, warzywa i owoce. W Polsce tych produktów jemy i wśród kobiet, i wśród mężczyzn zdecydowanie za mało, dlatego rekomendacja spożywania błonnika suplementacyjnego jest właściwie dedykowana wszystkim, ale jeżeli ktoś dba o tę dietę swoją bardzo, to wtedy tego dodatku robić nie trzeba. I teraz jak stosować ten błonnik? Błonnik na opakowaniu, tak jak wszystkie suplementy, ma taką rekomendację, żeby stosować go trzy razy dziennie po dwie tabletki, czyli do każdego dużego posiłku. I rekomendacja na opakowaniu twierdzi, mówi, głosi, żeby stosować to razem z posiłkiem, czyli traktowany jest ten błonnik w tabletkach jako błonnik naturalny, który występuje w pożywieniu. Natomiast z doświadczenia wiemy, że rekomendowanie podczas posiłku czasem może być nie za dobre, dlatego też proponujemy, żeby ten błonnik zjeść jednak troszeczkę wcześniej, przed posiłkiem, chociażby po to, żeby żołądek się wypełnił i żeby na przykład przy programie odchudzania można było skorzystać z tego, że nie ma takiego apetytu, bo ten błonnik jakby fikcyjnie trochę rozciąga żołądek i daje wrażenie sytości wcześniej. Dodatkowo bardzo istotnym elementem takiej uważności jest to, jeżeli ktoś spożywa hormony, na przykład hormony tarczycy dostarcza w postaci pigułek, to ważne, żeby nie brać razem. Natomiast to, co jest bardzo istotne, to to, że błonnik kocha wodę, a woda kocha błonnik, czyli te dwa produkty muszą występować razem. I teraz to, co jest istotne, to to, żeby rekomendować swoim klientom błonnik wtedy, kiedy oni już wiedzą, co to jest picie, czyli po początkowym rekomendowaniu herbatki, aloesu i tego treningu wody, które muszą przejść, dopiero wprowadzić błonnik. Bo jeżeli zrobimy tak, że od razu zaproponujemy błonnik, a osoba nie pije, nie jest do tego przyzwyczajona, organizm nie jest przyzwyczajony, no to może dojść do działania odwrotnego, czyli zaparć jakichś takich bolesności żołądka i tak naprawdę efekt jest kompletnie odwrotny od zamierzonego. Dlatego proponuję, żeby ten błonnik pojawił się, jak już wasza osoba, którą się opiekujecie, umie pić, wie, o co chodzi z tym piciem i po każdym spożyciu tych dwóch tabletek, czyli przy tych trzech posiłkach, błonnik popijany jest co najmniej szklanką wody i dopiero potem jest jedzony posiłek. To nie musi być przerwa trzydzieści minut, wystarczy, że jest to przerwa około pięć dziesięć i w ten sposób powinien działać najbardziej efektywnie.